Sometimes the truth hurts more than the lie.
Siema, tutaj Keymilo, chciałbym wam pokazać skrypt na jedzenie w biegu. Pokażę wam, jak on działa, jest on bardzo prosty, jak widać. Mam tutaj mięsko w łapie. Wystarczy, że kliknę jeden przycisk, przycisk można zmienić. Aktualnie jest przypisany na przycisk myszki. Jak ktoś będzie chciał kod do zmienienia binda, no to wystarczy napisać. Klikam przycisk, klikam znowu przycisk, zatrzymałem się na sekundę i zjadło mi. Jest to prosty skrypt. Pokażę wam, jak go uruchomić za sekundę. Jak widać, skrypt jest bardzo prosty, wystarczy odpalić go klikając dwa razy lewy. Sprawdźmy, czy jest włączony na pewno. Jest włączony. Odpalamy go lewym. Jeżeli się włączył, pojawi nam się tu. Jak widać, jest włączony. Skrypt udostępnię na 10 lajków oraz 20 osób na Discordzie. Jeżeli ktoś chce dostać kod po prostu źródłowy skryptu, żeby zmienić binda, to wystarczy do mnie napisać na PW, udostępnię go za darmo. Nie będę robił żadnych tam problemów. Oczywiście najpierw trzeba wbić próg lajków, tak? A jak nie, no to wcześniej jakiś cash. <laughs> Nie no, oczywiście się dogadamy na luzie. Więc co? 10 łapek, 20 na Discordzie i skrypt jest wasz. Pozdrawiam.